Marcinie, czy wyrażasz zgodę, abyśmy mogli wykorzystać to nagranie, czyli Twój wizerunek i opinię w naszych mediach i w mediach społecznościowych?
Tak, tak wyrażam.
Okej. Powiedz mi, jak to się wszystko zaczęło? Jak trafiłeś na Roberta?
Y, To było, gdy już ja byłem żołnierzem zawodowym przez 18 lat i byłem w trakcie już wypowiedzenia. To był rok 2020, w trakcie COVID-u e, pierwszego roku. No, była taka niepewność i tak dalej i szukałem jakiejś alternatywy, jak gdyby rozwiązania, e, jakieś zajęcie na emeryturze. I trafiłem na reklamę Roberta na Facebooku. Tak, tak, tak go znalazłem. No i reklama, po prostu Robert w tej reklamie mnie przekonał, że może to być jak gdyby fajne zajęcie właśnie na czas emerytury, które oprócz tego, że no gdzieś mnie giełda była dla mnie nowością, zawsze gdzieś mnie interesowała, ale nigdy nie miałem czasu, żeby się zająć i stwierdziłem, że wchodzę w to i zapisałem się na webinar. I na webinarze było to spójne, jak gdyby reklama Roberta z webinarem i od razu podjąłem decyzję, że zapisuję się na kurs. I tak to się zaczęło.
Czyli co tak naprawdę zdecydowało, że dołączyłeś do mentoringu?
Zdecydowało to, że wszystko było spójne, to co mówił Robert.
Mhm. Czy tutaj zadziałała Twoja intuicja?
Tak. Myślę, że tak, tak. Albo instynkt, bo mężczyźni chyba bardziej, bynajmniej ja kieruję się instynktem. Kobiety chyba bardziej intuicją.
Mhm. A powiedz mi, czy wcześniej próbowałeś w ogóle tradingu, jakichś kursów, metod, może sam próbowałeś tradować?
Nie, nie próbowałem wcześniej. I dobrze. Robert w trakcie rozmowy powiedział i dobrze, bo i też wiem z doświadczenia z armii, że osoby, które u niewłaściwych osób lub były szkolone przez niewłaściwe osoby, nabywają złych nawyków i potem wymaga to więcej pracy niż osoba, która jest całkowicie jak gdyby zaczyna od nowa, tak? Bo nie ma złych nawyków.
Mhm. Czysta biała karta.
Tak, była czysta biała karta.
Okej. A jakie miałeś obawy, zanim dołączyłeś?
No właśnie nie miałem obaw. Nie miałem żadnych obaw, bo jaki, no wiadomo, reklama jak reklama, tak? Ale właśnie ta reklama była spójna z tym, co usłyszałem na webinarze i nie miałem żadnych obaw. Po prostu to poczułem, tak? Ja podchodzę w życiu tak, że na przykład jeżeli widzę, że ktoś może, to ja mogę.
Czy miałeś podczas nauki takie momenty zwątpienia? I jeśli tak, to co pomogło Ci iść dalej?
Właśnie to, co wspomniałem, czyli nawet rozmowa z Robertem, gdzieś jak miałem jakieś, może nie, jeżeli chodzi o strategię, nie wiem, jakieś zwykłe rzeczy związane z platformą na przykład, czy na przykład są czasem okresy takie jak okres świąteczny, że na przykład rynek inaczej się zachowuje. Są okresy, w których po prostu no, nie ma sensu tradować, tak? No to właśnie fajne, dobre jest to, że właśnie jest cały czas kontakt z Robertem, że on nie zrobi kursu i nie zapomina, jeżeli nie może odebrać, no to odzwania, czyli cały czas był dla mnie dostępny, służył pomocą, czy to telefon, czy mail. No i na pewno to, że jest cały czas dostęp do materiałów i można do nich wrócić.
Okej. A miałeś takie momenty, kiedy a, przychodziła Ci taka myśl, że jednak chcesz całkowicie zrezygnować?
Nie. Nie było takiej myśli, aczkolwiek musiałem sobie postawić granicę. Musiałem sobie postawić granicę. Wiedziałem, jak gdyby wiedziałem, że można zarabiać z tradingu, bo mam też znajomych, którzy zarabiają, mam też znajomych, którzy tracą, ale to są znajomi, którzy nie mają właśnie przygotowania, którzy nie mieli żadnego mentora, który ich poprowadził. Być może miałem czasem jak gdyby przerwę, gdy poniosłem stratę, bo się nie trzymałem zasad. Chciałem walczyć z rynkiem, chciałem jak gdyby wyjść zwycięsko z zamówienia, no bo wiemy, że nie ma stuprocentowej strategii i jeżeli powiedzmy strategia ma nawet 90% skuteczności, no to nie jest tak, że na 10 zamówień 9 jest z zyskiem, a jedna jest ze stratą, bo czasem może być nawet, że 10 zamówień pod rząd będzie stratnych, a później może być nawet 50 zamówień z zyskiem. I właśnie przeszedłem ten etap, kiedy wszystkie zamówienia były z zyskiem i się przyzwyczaiłem do tego, że każde zamówienie kończy się dla mnie zyskiem, nawet jeżeli ono idzie nie w moją stronę. I słuchałem tego, co Robert mówi, żeby poczekać, bo czasem ono po prostu pójdzie w drugą stronę, ale zawróci. Jak gdyby nie potrafiłem w momencie, kiedy się pojawiło to zamówienie, które ewidentnie już minęło próg, kiedy powinienem go zamknąć, to ja przesuwałem stop lossa, czyli to zabezpieczenie zamówienia, bo byłem pewny, że jak gdyby cena wróci i pójdzie w kierunku, w którym chciałem, tak? No to wtedy na przykład miałem przerwę, nie wiem, na przykład tydzień czy dwa, zająłem się czymś innym. Na nowo wróciłem do materiałów, wyciągnąłem wnioski, ale nigdy nie miałem jak gdyby takiej myśli, że skończę z tradingiem. Po prostu poczułem to, poczułem całym sobą trading, tak jak służyłem w armii i po prostu wkładałem tam całe serce, tak samo teraz wkładam całe serce w trading i na chwilę obecną nie czuję, żebym kiedykolwiek chciał zakończyć, wręcz się zastanawiam, jak długo będę sprawny umysłowo, żeby móc tradować, tak?
Mhm. A kiedy zauważyłeś, że pojawiły się u Ciebie takie pierwsze pozytywne, satysfakcjonujące dla Ciebie efekty?
Możesz powtórzyć?
Kiedy pojawiły się u Ciebie pierwsze efekty satysfakcjonujące Ciebie?
Gdy wróciłem po pierwszej jak gdyby takiej porażce, gdzie Przepaliłem swój pierwszy depozyt, tak w 50% chyba. I tak jak wspomniałem wcześniej, przerobiłem na nowo materiały, przeczytałem poleconą przez Roberta książkę i zacząłem trzymać się zasad i zacząłem regularnie zarabiać, tak? I to był dłuższy okres, to nie był tydzień, dwa, tylko to już był okres po prostu po pierwszym miesiącu już wtedy wiedziałem, kiedy wypłaciłem sobie pierwszą wypłatę i mogłem przeznaczyć na jakieś hobby czy coś. I ten okres się utrzymywał, więc wtedy tak, wtedy to tak naprawdę poczułem, tak?
Mhm. A jakie były największe Twoje aha podczas mentoringu? Takie coś, co zmieniło Twoje podejście, sposób myślenia, zapaliła Ci się taka, wiesz, żaróweczka tego momentu, takiego olśnienia.
W trakcie samego kursu jak gdyby nie było czegoś takiego, no bo to był kurs, ja to poznawałem, tak? Nie miałem wcześniej doświadczenia, więc to było wszystko dla mnie nowe. Być może gdybym był na kursie u kogoś innego, być może bym tego doznał. W trakcie, kiedy już sam zacząłem wykonywać ćwiczenia, które Robert mówił i tak dalej, kiedy jak gdyby oprócz tego, że znałem zasady i tak dalej, wtedy kiedy, no, bo nie ukrywajmy, żeby odnosić sukcesy, trzeba spędzić sporo czasu przed wykresami, trzeba po prostu to poznać, trzeba to poczuć. No i przyszedł taki moment, kiedy właśnie poczułem i faktycznie, aha, kiedy po prostu już otwierałem platformę i widziałem po prostu od razu, bez zastanawiania się, bez żadnej analizy, po prostu otworzenie platformy i od razu był moment, odpowiedni moment do wstawienia zamówienia, tak? Gdzieś, gdzie, no tak, na przykład ucząc się jakiejś kolejnej nowej strategii, gdzie właśnie to poczułem, tak? Mieniąc na przykład dylematy, wracając do materiałów. No, były takie momenty. Nie potrafię teraz jak gdyby przytoczyć konkretnej chwili czy daty, tak?
Mhm. A jakie konkretne rzeczy z mentoringu były dla Ciebie najcenniejsze?
Wszystko. Wszystko jest cenne. Uważam, że mentoring Roberta jest bardzo dobrze ułożony i jest w nim wszystko, co jest potrzebne, żeby zostać traderem, który skutecznie powiększa swój depozyt.
Mhm. Jak obecnie wygląda, tak?
No bo oprócz, mhm, no bo oprócz tego, że trzeba znać strategię, jedną lub kilka, w jaki sposób, kiedy otwierać zamówienia, kiedy je zamykać, to jest 1/3 sukcesu. Kolejną częścią sukcesu jest zarządzanie kapitałem i jeszcze jedną jest właśnie taki mindset, czyli to, bo żeby zostać traderem, trzeba zmienić podejście, trzeba zmienić swoje życie, bo nasz system, w jakim jesteśmy wychowani, środowisko nie przygotowuje nas do bycia traderem, czyli po prostu psychologia tradingu. A to wszystko jest jak gdyby zawarte w mentoringu Roberta. Robert o tym mówi i poleca pozycje, które warto zgłębić, na co zwracać uwagę, co jest ważne. No, wszystko jest ważne.
Co powiedziałbyś osobie, która się waha, czy dołączyć?
Robert oferuje kurs i mentoring uważam, na najwyższym poziomie. I po kursie u Roberta i oczywiście własnej pracy, no bo to przede wszystkim nasze prace, bo mentor tylko nadaje kierunek i podpowiada. No to tak, polecam z czystym sercem. Robert dba cały czas o kursantów, wspiera po zakończeniu kursu. No po prostu no, nie ma się czego obawiać.
Okej. Czy na koniec coś chciałbyś dodać od siebie, o czym nie mówiliśmy, bądź coś Ci się przypomniało?
Chciałem podziękować Robertowi za to, że jak gdyby poświęca swoją energię i dzieli się swoją wiedzą, którą sam kiedyś poznał i zdobył w trakcie tradingu.
I fajne jest to, że właśnie inni też jak gdyby mogą wejść do świata tradingu i zmienić swoje życie. Wszystko już powiedzieliśmy.
Dziękuję.